Myślę tutaj o zdarzeniu, które miało miejsce podczas trzydziestego trzeciego finału Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy na charytatywnym turnieju piłkarskim, gdzie nie powinno mieć miejsca w ogóle takie zdarzenie. Oświadczam, że zdecydowanie potępiamy i nie dajemy przyzwolenia na agresję podczas jakichkolwiek imprez. Wydarzenia sportowe i kulturalne mają integrować mieszkańców i przebiegać w poczuciu bezpieczeństwa oraz wzajemnego poszanowania. Wyrażam nadzieję, że zarząd klubu wyciągnie konsekwencje wobec swojego działacza. Z informacji, które posiadam, sprawą zajmuje się policja. Równocześnie informuję, że burmistrz czy też Urząd Miasta i Gminy Wronki nie jest kompetentną instytucją, aby wyciągnąć jakiekolwiek konsekwencje. Stąd oczekiwanie na reakcję przez zarząd klubu z naszej strony jest uprawnione. Dziękuję bardzo. To jest kwestia ta, myślę, która też się zadziała w ostatnich dniach w mediach i dlatego uznałem za stosowne też się do tego odnieść. Szanowni Państwo, przechodząc do innych spraw.